Siema, z tej strony Łukasz, a to jest granie na spontanie, czyli gra, które, w którą pierwszy raz gram, albo jej nie ogarniam. Tutaj pierwszy raz gram i jest to coś pod nazwą Super Mario Hardcore. E, dobra, play. What the fuck? What the hell is this? <laughs> Nie jestem za dobrym tłumaczem, ale tu piszę, jeśli twój komputer pierdolnie na drugim poziomie, przepraszam. Eee, trochę się teraz boję. Rozpierdol wszystkie kupasy. Dobra. Hardcore! Dobra. Dobra. Ehm, tak. Strzelam C. Okej. What the fuck? <laughs> Już mi się podoba. No kupasy! What the hell? Co tu się dzieje? Eee, dobra. Coś się dzieje. Na co wskazuje mroczna muza. O kurde. Dobra. Fuck. Czy to nie muzyka z Super Meat Boya? LOL. What the fuck? What? Czemu mnie tepło? Właśnie. Najbardziej popieprzona gra, jaką widziałem. Co się dzieje? What the hell? Jeez.
Dobra. O Jezu. General, general. Wow. Karabiniacze ci też teraz mają. Nazywajcie mnie od dzisiaj Łukasz Totalny Rozpierdziel. Next level. O, wygrałem. <laughs> What the hell? Mózg pierdut. Dobra. Chyba ukończyłem grę. Co tu się dzieje? LOL. And then... Moje uszy! Ja pierniczę. Dobra, to jest jedna z najbardziej popieprzonych gier, w jaką grałem. Ale polecam. Um, polecam wszystkim. Nie klocuch, nie dwanaście, bo mam tylko jedenaście, ale... No, no trudno. Moje uszy, lol. Matko Boska. Dobra, kończę, bo mi uszy zwiędną. To było... To było... Jak to się nazywa? Super Mario Hardcore. Wow. LOL. No, cześć.